Cześć, z tej strony Zwierzęta TV. No i teraz widzicie w tle różne gryzonie i zwierzęta. A to, bo przecież to będzie kanał o zwierzętach, ale głównie o gryzoniach, który będę prowadził ja. I ogólnie widzicie teraz te zwierzęta, to głównie ja będę przedstawiał psy, koty, jeszcze królika i no chomika. Będę je opisywał w różnych filmikach, no właśnie takich pokazach slajdów. Więc jeszcze ogólnie, no jak powiedziałem, będę je opisywał, będę pokazywał różne ciekawostki o tych zwierzętach i ogólnie poradniki, jak z nimi postępować i ogólnie odpowiednie dla nich miejsce. Więc zaczynając od nowa ten slajd, chciałbym skończyć ten filmik. No, więc uznacie ten filmik jako wstęp do tego kanału. I co tutaj więcej gadać. Do następnego filmiku. Cześć.